Time experience.
Mhm.
Więc będzie śmiesznie na pewno.
To jest klon.
Mhm.
Ale z klona dostałem H P, więc stonks.
Dobra, fokus Morganę walimy. Dali.
Mm, I see.
E, pomocy. Dobra, reset.
Nice.
Morganę łapie na bandaż, to ona nie żyje. Co on robi?
No to
Jakie ilonka, co jest?
Co tu się stało w ogóle?
Co on Oro.
Nice. Jak na razie dobry meczyk, czat, w sensie wygrywamy to tak bardzo, bardzo to wygrywamy, a nawet, a nie, mamy tanka Malphite'a.
No, bez kitu,
Malphite?
Jackson, Jackson. Dobrze, Nora. Ze dwóch.
Bartek tam kosi. Liga wygląda jak gra przeglądarkowa? Tak, to prawda. Normalnie woda i ogień lepiej wyglądają od Ligi Legend bez kapy.
Okej.
Ale no, no co zrobić, jakby wiecie, oczekiwania versus rzeczywistość. Oczekiwania to są wszystkie cudowne cinematyki Ligi Legend.
Ja nie mam R.
Meanwhile potem widzę wszystkie...
Jeśli.
E, cały gameplay w pigułce.
Pewnie. Dobra, czwórkę zrobię. Kurwa.
Hmm.
Jezu, ile ja rytów dostałem. Morgana dopiero za pięćdziesiąt. No nie, na szczęście stoją tak w grupkach. No jak znowu?
Tylko ja nie nadążę z healowaniem ciebie. Spokój się.
Tak, tylko baza kompletnie.
Ała, why burn?
S, S.
Nice.
Grać śmierdziela jaszczura.
Walimy dalej.
Kusiciele.
Śmierdź wiewióro.
E, weźcie może H P sobie.
O kurwa.
Dobra, nieważne.
Nie no, naprawdę tam był minio. <laughs> Naprawdę. No ja tego teamu chcę.
Bo nie zapominasz o obliczeniu Tobiaszy sześciennych.
Ja chcę zemstę swoją.
Wiesz, to mi strasznie ułatwiło sprawę. Zacząłem obliczać Tobiasze sześcienne i zacząłem, wiesz, i zdałem maturę tak o, co z tego, że jeszcze nie pisałem matury.
Jak oni chronią Geralt. Dobra, uwaga. Uwaga, śnieżkę rzucę. Śnieżka. Wall.
O.
Nie miałem many.
Kurwa, to jest szybko, którego zabił bydlaki. Bobby, montaż, montage. No, to jest postać dla Kryteksa, nie jakiś Woodward.
<laughs>
Wiem, wiem, ale i tak tego potrzebuję. On też zginie.
No nie. Unluko.
Razem cztery razy zginie.
Unluko, Twixiu, unluko. Support better than.
Chyba mamy impostora w klasie. I w czwartek zostałem wezwany na rozmowę z pedagogiem razem z paroma innymi osobami, czy ja się znęcam nad Natalką.
Ale jutro może będzie kobo, tylko musicie mnie nauczyć, jak w to grać, bo nigdy w to nie grałem wcześniej.
O Boże.
Mamy impostora w klasie.
No ty mi znowu wziąłeś, no!
Kto wziął? Ty to przecież wziąłeś, no. O co ci chodzi? Co ty gadasz w ogóle teraz?
To ty wziąłeś tego!
Soraka, co ty robisz, ha?
On, on nie wie, co mówi, obejrzyj sobie V O D, ty jest...
Soraka!
Życie.
Ja ci
By, byku.
Cofam się z kluba.
podsyłam V O D, ty to wziąłeś i jesteś, nie wiem, na mnie zły.
Shady, Shady, ja mam do ciebie pytanie, bo ty jesteś Soraką i ja nie wiem, jak ty kradniesz te fragi, ty nie masz damage'u, tak?
No.
Cofam się z kluba.
Cholera to było.
Jak to nie ma damage'a?
No bo jesteś Soraką.
No!
<laughs> O, uratowałem ci życie.
Nie, to...
<laughs> I'm done. I did my job, mate.
Dzięki. Dzięki, byku.
No, a Mumu miał nieco mniej szczęścia. Dobry support.
Świetnie.
Świetnie.
A few moments later.
Hmm.
Dobra, to nie wiem. Nie wiem, jak to bić.
Nice.
Shady, przyjacielu ty mój imienniku.
Ale tylko...
Oh my.
<laughs>
Jakie masz, jakie masz nowe S D w domu, że nie możesz grać na kompie z nami?
Że co? Nie, nie mogę off-stream grać.
Czemu?
No bo muszę się skupić na maturze, dopiero po maturze tak będę mógł off-stream grać.
Na co to komu?
<laughs> A po co?
Po co ci matura?
My z Ikarem nie
No.
Moim zdaniem jest to dobre podejście.
zdamy pewnie.
W dupie mam tą grę. Dałem się namówić zagrać.
O,
Jest moc.
Oh my.
o kurwa, znalazł nas.
O, my.
Why you bully me?
Dobrze, dwie erki na Morganę.
<laughs>
<laughs>
Poleciałeś trzy erki, bo ja też walnąłem
Dwie erki na Morganę rzucili. Jezu, nie trafiłem.
No, full focus to full focus, tak?
Fokus Morgana.
O, ha.
On nie żyje. Spoko, nie żyje.
Zabiłem.
Spoko, mam was, chłopaki. Dobry support.
Hashtag worth.
A, I was heal, znaczy. Dobra, nie, nie żyje, nie żyje.
Kurde, przeżyła.
Hmm. O, zabiłem ją.
Kurde, bo tu turet jest! Fajnie.
Chat siedem trzy trzydzieści soraka, by the way, support by the way.
Ona R K zara.
Dawajcie, dawajcie, pomóżcie mi, pomóżcie mi, pomóżcie mi.
Czekaj, bo ja nie wiem, czy... Kurna.
Ale ty powinieneś się trzymać z tyłu, ty jesteś Caitlyn.
No, ty jesteś A D carry.
Ty nie możesz iść przodem. Mamy tanka w postaci Pimpka, mamy Amumu, który się wbija, ty musisz być z tyłu.
Wieku, wyobraziłem sobie właśnie tank Pimpka.
Dobra, ginę.
Wyobraziłem sobie pięćset
Nie, nie giniesz, nie giniesz, nie giniesz.
Nie hejtuj mnie.
tysięcy kilogramów pimpka.
Okej. Okay.
Dobra, ona ma stopocza, stopocza.
Brzmi jak plan.
Let's go. Chłopie, ty od grzybów zginiesz.
Ale to nie jest za darmo przecież.
O.
Nie, nie ginie, nie ginie. Not, not on my way. Dobra, ja umrę niestety.
Spoko, ja już kampię w krzaku.
No!
To se pokampiłem w grzybach.
No coś. O, interesting. No! I'm dying.
Grzyb! No!
I'm dying.
Gonimy wiewiórę!
<laughs> Nie, no to jest tak głupie.
Gonimy wiewiórę! Dobra, po co mi moja... Po co, <laughs> po co ci twoja, moja R K?
Nice. Dobra. Spoko, Pimpek, I've got you.
Dzięki, byku.
Got you, homie.
No, ale nikt nie ma mnie. Ten grzyb mi pół H P zadaje.
No, tak.
I'm dying. O nie, to co jest nie tak? <laughs> Ja umrę. Dobra, no nie, no,
No!
No to giniecie, żegnajcie panowie.
szybko, szybko.
Nie, bye bye.
<laughs> Żegnajcie. Niezły Teemo.
Nie, no nie, no.
O nie!
<laughs> O kurwa.
Leciałem pół godziny. Dobra, zbejtowani.
Zbejtowani.
Tak, ja ginę, no ten Teemo mi zadaje taki damage. To jest dramat.
Tak.
Dobra, to był klasyczny bait R Malphite'a. Klasyczny bait.
Go next, tyle.
Jak to, we win this.
To jest winnable, my to robimy. Pimpek, wyhealuję cię do końca.
To nie?
Let's go, a może Jedrasa byś
<laughs>
No jak w to, jak w to wejdzie
podhealował?
Zaraz.
cały team, ja zerkuję, Timek zerkuje.
Dobra, teraz Jedrasa.
Właśnie pa, pa, już.
Już wchodzą, już wchodzą.
Zabiję się od healowania was, ale worth będzie.
Amerykę za dziesięć sekund.
Jedras, no!
Jestem...
Gdzie jest reszta?
Jak się cię podhealuję, chodź do byku.
Jakby zasady.
Ale nie wbijaj się w ich.
Dobra, masz tutaj Morgan.
Ja mu nic nie zadałem temu Jaxowi, co jest grane? Żadny.
Not like this. Why you bullying me?
No, zuży na mnie jakieś śmierdziel. Śmierdzący ślep.
No macie go, macie go, macie go, macie go, macie go, macie go.
Please kill him. Kill this man.
Dobra. Tylko grzyba.
I zniszczcie grzyba.
Nie. Ała.
Nie wiem, gdzie on jest, ale ty no gdzie?
O.
Chryste panie.
Tam.
Dziękuję się.
Oko. I got you, homie. U ciebie śnieg, jak u wszystkich w całej Polsce.
Pa, miło. Aha, zajebiście.
O, bo ja się palę i na to nie patrzę.
D dwa, D dwa, D dwa, D dwa, D dwa.
Bye bye.
Chociaż...
O, M V P.
Shady Pog.
<laughs> Chodźcie tutaj.
Shady Pog. Shady.
No nie, lepszy.
Nie złapałem, kurwa. Co tu się dzieje?
Boże, grzyby.
No wyszedł mi zerki.
Grzyby, grzyby, grzyby.
Dawaj go! Morgany, Morgany, Fox, Morgany.
Oni giną, oni giną w tym momencie. Kartek spleszuje. Dobrze.
Jest! Dobra, war.
Nie.
Oj.
I teraz kończycie gierę.
Nie, nie komentujcie, błagam tego.
Błagam ten, tylko niech jedna p- osoba pójdzie jako mięso armatnie i po prostu się zabije na grzybach, okej?
O, to poczekajcie na mnie. <laughs> Oni się respią za...
<laughs>
Oj, zrespili się tu już, zrespili się już.
Turet.
Ale was
Dobra, go, uciekajcie.
Dobrze.
lają.
Nie ma merki, nie ma merki.
Ja biegnę zerum, ale jestem po drugiej stronie mapy.
Pierdalajcie, pierdalajcie.
O Jezu, kuzyni.
Shady, jesteś pan.
Biegnę.
Mam merkę Pimber.
O, bo oni teraz w pięciu biegną, zajebiście.
Podwójny heal. Pod...
Easy, easy, easy.
Zagłada!
Uroki mieszkania koło morza? W sumie. W sumie. Plus jeden, na to nie wpadłem.
Dawajcie go, dawajcie. Robimy, robimy, robimy. Zajebiście.
Dobra, wave clear Boga mam.
I lecimy, lecimy, lecimy od razu znowu.
No, to teraz ja do fontanny idę. Czekajcie za chwilę.
Czekajcie.
Dobra.
Nie, to...
We've got it.
Co ty żeś...
Reset.
<laughs> Ale reset taki, że Wukong cię zabił. Czat, Soraka dziewięć sześć pięćdziesiąt osiem. Czy to jest gierka na YouTube'a?
Reset.
pięćdziesiąt osiem asyst.
Maybe. Okej, bro. Twix, spodziewaj się, że ta gierka trafi na YouTube'a i zobaczysz, że mnie obwiniłeś za coś, co ty wziąłeś.
O, ta gierka trafia na
O nie,
I ci napiszę
YouTube'a?
najgorzej.
Tak, tak.
komentarz, że oszukujesz widzów i ci cofam suba.
Ja ci specjalnie nawet wstawię jakiś tam, nie wiem, napis na końcu brawo dla Twixa lub coś.
Ale zabrałeś wtedy mi te dwa fragi.
Dobra.
Znaczy to dobiłeś, nie zabrałeś.
A, fragi, Jezu.
No jak...
A to co, to o czym ty myślałeś, no?
No o healu, bo, bo, bo wziąłeś heala.
Nie mogę, no healu, no.
<laughs> Nie no.
Ja o fragach mówiłem, nie o healu.
Tymi osobami, że ja się znęcam nad latarką.
O Boże.
Mamy impostora w lesie.
To ty mi znowu wziąłeś, no.
Kto wziął? Ty to przecież wziąłeś, no. O co ci chodzi? Co ty gadasz w ogóle teraz?
To ty wziąłeś tego.
Jakie to jest dobre. Jak tego się słucha, to...
Dobra, stawiaj tę gierkę na YouTube'a z tą kłótnią też.
To, <laughs>
I na końcu stawiać będzie X D.
to, to się nie pojawi na YouTubie, chat.
Po prostu.
Jakby co, to nikt nie pytał.
Przekonać, że X D.
Nikt nie pytał.
Nie no, jak my się kłóci... Jak my się kłóciliśmy, kurda. <laughs>
Bo to wyglądało tak, że ty wziąłeś heala i mówisz, że ci zabrałem, ale nie sprecyzowałeś co.
Chwilę.
Ja nie wiedziałem, o czym ty do mnie mówisz.